Myślę, że w meczu z Olsztynem w Bełchatowie mieliśmy bardzo dużo dobrych momentów. Gdzieś tam ta końcówka tego piątego seta nam siedziała w głowie na pewno i myślę, że kibicom też. Więc na pewno byliśmy bardzo zmobilizowani, żeby przyjechać tutaj, zdobyć 3 punkty i w razie jakichś problemów dobrze je rozwiązać. No, dzisiaj przeciwnicy mieli piłkę meczową, czy dwie, nawet już nie pamiętam dokładnie, a udało nam się wybrnąć z tego w tej końcówce, zagrać dobrze, mądrze i myślę, <laughs> że naprawdę zagraliśmy bardzo dobrze w każdym elemencie. Na zagrywce mocno atakowaliśmy przeciwnika, odrzuciliśmy ich od siatki. Myślę, że jak zagrali na dosyć małym procencie w przyjęciu. Dobrze graliśmy w ataku, na skrzydłach, na środku. Myślę, że wszystko hulało. Także naprawdę uważam, chłopaki zrobili kawał dobrej roboty i myślę, że fajnie się ten mecz oglądało.
I don't think it was a bad beginning of the season. Only the result was a little bit, like, I wouldn't say also bad, but we have to remember, we are still not full form, like the whole team. We are still getting to know each other. Like for me, this is only my third week here, third official like normal training week here. So I don't know the guys like perfectly yet. Some systems for the game, they are not like on point yet. But we are confident in ourselves because we know what we can do, and I'm sure from here we can go only up.
Ciężko mi stwierdzić, jaki był jeden element, który mógłby zdominować cały mecz, ale tak jak mówiłem, na pewno dużo presji robiliśmy na zagrywce. Przeciwnicy grali cały czas od siatki, mało mieli tego perfekcyjnego przyjęcia i na pewno to się też przełożyło chociażby później na nasz blok i grę w kontrze.
I think the most important thing today was block defense. We were putting pressure on them first from the serve, and then block defense. We were just completing and making them search angles that they are not comfortable with. And from there, we were just defending, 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 and just capitalizing on this. And yeah, the result shows it.
Na pewno mieliśmy ambicje, żeby ten pierwszy mecz wygrać i jak nie za 3 punkty, to chociaż po tym tiebreaku. Niewiele zabrakło. Cieszę się, że odbiliśmy teraz w tym drugim meczu. No, nasza gra tak aktualnie wygląda, uważam, bardzo dobrze. Mam nadzieję, że utrzymamy tą formę.
I think it's a positive beginning of the season, especially with two hard games, I can say. Like I said, from here I think we can only go up, and as we get to know each other more and more, the results will be only better.